Jestem Marta Marchewicz, oczywiście tutaj 4 lata i miałam znowu. I tutaj jak ciągle są takie same szafki, mało miejsca, duże walizki, nic się nie mieści, a niech będą najlepiej duże i niech będzie nich dużo miejsca, a kolor obojętny jaki, żeby tylko był jakiś kolorek.
Rak. Taką diagnozę co roku słyszą rodzice prawie setki dzieci z Pomorza. Mali pacjenci trafią do Kliniki Pediatrii, Hematologii i Onkologii Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego w Gdańsku. Tutaj niesamowity zespół lekarzy i pielęgniarek ze wszystkich sił walczy o ich powrót do zdrowia i stara się, by nie straciły dzieciństwa. Teraz jednak to klinika potrzebuje pomocy. Niezbędny jest remont budynku, w którym mieszczą się oddziały onkologiczne, a budżet szpitala został nadwyrężony przez pandemię koronawirusa. Dlatego Fundacja z Pompą, która od lat z Państwa wsparciem pomaga klinice, organizuje zbiórkę. Potrzeba 1,5 miliona złotych. Fundacja zamierza sfinansować nowe łóżka dla chorych dzieci, zabudowę na oddziały onkologiczne na rzeczy codziennego użytku i nowoczesny system przywoławczy, który poprawi bezpieczeństwo pacjentów. 1,5 miliona złotych to olbrzymie wyzwanie, a liczy się każdy grosz. Dlatego zwracam się do Państwa z prośbą o wsparcie. Wspólnie na pewno damy radę. Pieniądze można wpłacać przez siepomaga.pl.
Klinika Pediatrii, Hematologii i Onkologii w Gdańsku obejmuje swoją opieką dzieci z całego regionu pomorskiego. Leczymy dzieci z schorzeniami nowotworowymi układu krwiotwórczego, czyli białaczkami, chłoniakami. Leczymy dzieci z guzami litymi. Jest to leczenie długotrwałe, leczenie obciążające. Zdecydowana większość naszych dzieci zdrowieje, ma szansę na długie, zdrowe, pełne radości życie. Dzieci nasze wracają do swoich rówieśników, dzieci cieszą się życiem, no i cieszą są radością dla swoich rodziców, no i dla nas oczywiście. Rodzice ze swoimi dziećmi spędzają na oddziale w klinice długie miesiące, a czasami nawet lata. To miejsce staje się ich drugim domem.
Po wszystkich zabiegach, jakie tutaj wykonujemy, a jest ich mnóstwo, ponieważ są to trepanobiopsje, szpiki, punkcje lędźwiowe różnego rodzaju, musimy z dzieckiem wyjechać z zabiegowego i wieźć go zwyczajnie na łóżko. Na sali są na przykład 3 łóżka. Jest to ciężkie, jeżeli chodzi o manewrowanie łóżkiem zabiegowym.
Codziennie dzieci wyjeżdżają na bloki operacyjne, po czym wracają i niestety nie mamy możliwości przejazdu przez korytarz. Często musimy wyjeżdżać z naszymi walizkami, stolikami, szafeczkami. No jest to utrudnienie dla nas, tym bardziej, że po prostu długo, długo tutaj mieszkamy i nadal będziemy mieszkać.
I po prostu będzie cały remont, będzie trzeba się zrobić i przyzwyczaić, że normalnie będzie sukces. I dalej pomysłów to chyba nie mam. I chyba na tym koniec.